Nagrywam!
No nie, nie, niech pan popływa trochę.
W końcu ciepło.
Ej, co? Co im tam wpadło?
Nie wiem. Wychodzi na to, że coś cennego, jak byli tak.
A co tam wpadło w ogóle? Reklamę?
Tego jeszcze nie było. Niby myśmy już włazili tam. Ale jak było błoto. <laughs> No nie, to już mamy system od ten, jak tam piłka wpadnie.
Ja, a ten gościu tam sam wszedł, czy on wpadł?
No sam wszedł. Nie wiesz, pomogłem. <laughs>
Ja mam dupny aparat, a u ciebie też.
Ja nie wiem, jak się przybliżę.
Nie wiesz, to chyba tym.
Pa, widzisz, nie chcę się przybliżyć.
Ale to chyba się robi tutaj z boku. Nie tym tak.
Patrz, no, no i co, i co? I się przybliżyć nie chcę. To się jakoś przybliża.